Maszyny dla farmera kropka p l gościmy ponownie, witamy Was ponownie. E, oczywiście, tak jak zapowiadałem poprzednio, gościmy na Agro Show w Bednarach. To jubileuszowa dwudziesta piąta edycja tej wystawy. E, dokładnie znajdujemy się na stoisku marki John Deere, też jak już wspominałem. E, takim jedną z tych okazji, z jakich tutaj się znaleźliśmy, jest ten jubileusz dwudziestopięciolecia. Są też różne, również inne okazje i przyczyny. Koło mnie już pierwszy mój gość, Bartek Białas, menadżer firmy John Deere Polska. On opowie Wam wszystko dokładnie, chociażby w takim telegraficznym skrócie, jak te dwadzieścia pięć lat widzi team Zielonej Marki w Polsce. No i może coś jeszcze od siebie, jakieś ciekawostki. Bartku, proszę Cię o kilka zdań na ten temat.
Jasne. Witam serdecznie Państwa. Bartosz Białas, Marketing Manager Polska. Odpowiadam za wszelkie działania marketingowe w Polsce. Tak jak Mirku powiedziałeś, te dwadzieścia pięć lat wystawy zbiegło się też z dwudziestopięcioleciem John Deere Polska, obecności John Deere'a w Polsce. No nie ukrywajmy, że ten rok dziewięćdziesiąty dziewiąty to był kluczowy, kiedy podpisaliśmy właśnie umowę taką joint venture z firmą Rolimpex, gdzie sześćdziesiąt procent udziałów było to pod właśnie firmę Rolimpex, czterdzieści procent udziałów było to dla Deere and Company. No i w tych latach dziewięćdziesiątych, no cóż, jakie maszyny się najbardziej sprzedawały? Chyba te duże, prawda?
Tak, tak, tak.
Amerykańskie, osiem tysięcy.
Ci najwięksi inwestowali.
Dokładnie tak, więc tutaj zobaczyliśmy potencjał w naszym kraju i tak naprawdę to było no, kluczowe, tak, żeby rozpoznać ten rynek i znaleźć się właśnie tutaj z marką John Deere. Kolejną kluczową datą, którą sobie mogę tak przypomnieć w mojej pamięci, to chyba rok dwa tysiące czwarty, kiedy to faktycznie już John Deere inwestuje w stu procentach w kapitał w Polsce, no i wtedy stajemy się spółką John Deere Polska.
Tak.
No i w tym samym, no nasza siedziba od lat była kojarzona z Jelonkiem, prawda?
Z Jelonkiem, prawda?
To, to było oczywiste, no taki można powiedzieć chwyt marketingowy, że byliśmy w Jelonku obecnie jako ten brand z jelonkiem na piersi.
Tak, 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 tak. Dokładnie.
Ale tak, dwa tysiące czwarty rok to też był rozwój naszych dealerów. Tu bardzo nastawiliśmy się na to, aby rozwinąć nasze struktury dealerskie i tak po dziś dzień inwestujemy właśnie w naszych dealerów i też dużo mówiło się o naszych restrukturyzacjach w sieci po to.
Tak wtrącę, Bartku, że no nie zawsze one były y, y, tak od razu dobrze odbierane. Podejrzewano jakieś dziwne ruchy, y, konkurencja wróżyła różną przyszłość, a jednak opłacało się, ta myśl była trafna.
Zgadza się, no tutaj faktycznie pierwszy odbiór był różny, można powiedzieć, ale my podchodzimy do takich zmian bardzo transparentnie i zdecydowanie od samego początku wyznaczyliśmy sobie ten kierunek i powiedzieliśmy, w którym kierunku będziemy podążali, że kluczowa jest ta obsługa naszego klienta i to, żeby ten dostęp do naszych placówek, a też dealera naszego do, do klienta był nie większy niż też godzina dojazdu, więc nad tym się skupiliśmy.
Tak.
No i też powiedzieliśmy, że nasi dealerzy muszą przejść małą ewolucję, tak, aby stać się takimi partnerami dla naszych dealerów na każdym etapie produkcji, więc raz, że mamy portfolio dostosowane do do każdego typu gospodarstwa, a dwa, że nasi dealerzy są w stanie teraz w tej chwili doradzić od A do Z. Jeżeli mówimy też sobie może o historii, to wydaje mi się, że rok dwa tysiące dwunasty był też takim kluczowym, kiedy to przenieśliśmy się z Jelonka do Tarnowa Podgórnego i zainwestowaliśmy duży kapitał, aby stworzyć nasze centrum szkoleniowe, centrum szkoleniowo-sprzedażowe, które funkcjonuje po dziś dzień. Szkoli specjalistów nie tylko z Polski, ale też z innych krajów.
Tak. Znaczy to też dowodzi to, o czym mówisz, ta bliskość serwisu chociażby do, do, do użytkownika jest kluczem. I to my też mamy taki feedback, taki odbiór od rolników, że za to też właśnie poza jakością też ceni ten efekt serwisowy, który, znaczy powiedzmy kolokwialnie, on nie zostaje sam z problemem, ten, ten rolnik na polu z maszyną.
Zdecydowanie tak. No to jest to, nad czym pracowaliśmy te dwadzieścia pięć lat, bo mówimy sobie o jubileuszu obecności dwudziestopięciolecia John Deere w Polsce i naszych dealerów przede wszystkim, tak?
Tak.
Dealerów, którzy inwestowali w swoje kadry, inwestowali w rozwój, no i też w tą obsługę klienta. Tak jak widzimy za naszymi plecami kombajn, no byliśmy prekursorami, jeżeli chodzi o program obietnicy żniwnej, gdzie powiedzieliśmy sobie w tym programie, podpisaliśmy się, można powiedzieć, krwią, że jeżeli no, coś e, pobieg-, przebiegnie źle podczas żniw, tak, to jesteśmy w stanie dostarczyć części zamienne w dwadzieścia cztery godziny.
Tak.
Jeżeli nie, dostarczamy kombajn zamienny. Było to rewolucyjne na rynku i nasi konkurenci później poszli, w, kolokwialnie mówiąc, poszli w tym samym kierunku. Ale to my wyznaczaliśmy ten rynek.
Tak, no nie było wyjścia. Tak, ale i to, to, to potwierdzamy, ponieważ nawet w te żniwa mieliśmy też taki przypadek prosto z pola. Jeden z naszych reporterów towarzyszył właśnie też takiej awarii. No oczywiście, bo no powiedzmy sobie to szczerze, nie ma maszyn, które się nie psują. I tutaj dealer stanął też na wysokości zadania, maszyna została dostarczona zastępcza, a tyle co wiem, już, bo to była dosyć gruntowna potrzeba interwencji, wiem, że już ten kombajn pracuje w kukurydzy i wszystko wróciło do normy. Żniwa zostały wykonane też w terminie, także no, to jest taki dowód namacalny, my to mamy prosto z pola, także te słowa mogę Twoje jedynie potwierdzić. A propos jeszcze tylko tych, tych zmian i tej ewolucji, to też warto może też podkreślić, że jednak działacie w wielu, wielu, wielu gałęziach, tak? Ta, ta oferta John Deere'a stała się taka bardzo no, szeroka i zabezpiecza rolnika na wielu, wielu frontach.
Zgadza się. No to jest to, co powiedziałem wcześniej. Zależy nam na tym, abyśmy byli obecni na każdym etapie produkcji. My też przeszliśmy ewolucję z producenta maszyn do firmy technologicznej, tak?
Tak.
Jeżeli mówimy sobie w tym momencie o firmie technologicznej, to chcemy dostarczać rozwiązań dla rolnictwa, nie tylko i wyłącznie samych maszyn, ale rozwiązań i przez to ta nasza oferta staje się kompleksową ofertą. Wiemy, że przyszłość rolnictwa tkwi w rolnictwie precyzyjnym. Też musimy sobie podkreślić, że jesteśmy jedynym producentem, który dostarcza swoje rozwiązania do swoich maszyn, jeżeli chodzi właśnie tutaj o rolnictwo precyzyjne.
Tak, tak, nieodzownie.
No i to my wyznaczamy te kierunki rolnictwa precyzyjnego w branży rolniczej.
Tu się zgodzę. Tu się zgodzę, odbieramy podobne sygnały.
Tutaj mogę tylko dodać, że w wielu decyzjach w podejmowaniu decyzji, przy zakupie maszyny, czy to waszej marki, czy bądź konkurencji, tym kluczem do podjęcia tej ostatecznej decyzji jest właśnie łatwość, dostępność właśnie do tej obsługi technologii, czyli do rolnictwa precyzyjnego, zarządzania flotą i tym, co daje właśnie ta otoczka wokół maszyny. To niekiedy, też już mamy takie dowody, w wielu gospodarstwach było kluczem podjęcia tej decyzji, właśnie decydując się na tą markę.
Jeżeli chodzi o, o tą prostotę tak naprawdę obsługi naszych maszyn, to sobie musimy też jasno podkreślić, że obsługa naszych maszyn od serii powiedzmy sześć do dziewięć jest bardzo zunifikowana, prawda?
Tak.
Jeżeli chodzi o e, kolory przycisków, bo jeżeli chodzi o rozwiązania e, zarządzania przekładniami, no wszystko jest, e, kolokwialnie mówiąc, na swoim miejscu, jest to bardzo powtarzalne. Dlatego moim zdaniem operatorzy, którzy zmieniają się między seriami, nie mają najmniejszego problemu z...
Tak.
O, dokładnie, oczywiście.
Przesiadając się czy to z nowszej, czy starszej maszyny, czy z ciągnika na kombajn, on praktycznie wchodzi jak w masło, mówiąc kolokwialnie, i pracuje wydajnie i efektywnie, bez żadnego stresu, że czegoś tam znowu nie wie lub coś pomyli, prawda?
No, przykładem tego mogą być nasze nowe ciągniki serii sześć M, bo dzisiaj prezentujemy na targach naszą nową gamę siedemnastu modeli tak naprawdę w nowej serii ciągników sześć M.
No właśnie.
Wiemy, zdajemy sobie sprawę, że seria sześć M jest kluczowa dla naszego rynku, prawda? Tutaj w latach dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące jeden, dwadzieścia dwa najpopularniejszym ciągnikiem w Polsce był sześć M, a sześćset pięćdziesiąt pięć M był trzecim popularnym ciągnikiem, prawda?
Tak.
Więc sześć M jest dla nas kluczowe i stąd też dzisiaj na targach przy okazji tego jubileuszu dwudziestopięciolecia przygotowaliśmy specjalną ofertę dla naszych klientów i możemy tutaj powiedzieć, że jest ona nastawiona na rabat związany z rozwiązaniami rolnictwa precyzyjnego.
No właśnie.
Dlatego tutaj chcemy też zapromować to, że mamy do dyspozycji odbiornik, okablowanie i to wszystko jest dostępne właśnie w tej promocji rolnictwa precyzyjnego, które będzie tak naprawdę dla naszego klienta za darmo. Mamy też ofertę finansowania, ale mam nadzieję, że o tym odpowie za chwilkę nasza koleżanka.
O tym też opowiemy. Bartek też wyprzedził moje pytanie właśnie odnośnie pakietu promocyjnego na rolnictwo precyzyjne, na, na, na taki pakiet startowy. Myśmy o tym pisali na łamach portalu maszyny dla farmera kropka p l. Bartek dopowiedział, czyli możemy tylko Wam potwierdzić, że ta oferta jest cały czas aktualna. Będąc jeszcze na targach, jeszcze możecie zdążyć dzisiaj i oczywiście jutro i skorzystać z takiej wyjątkowej promocji, tu osobiście rozmawiając ze specjalistami per to per, twarzą w twarz, wiedząc, na czym się stoi i co się, co się z tym wiąże, co w ten pakiet wchodzi dokładnie.
Zdecydowanie zapraszamy Państwa serdecznie na targi Agro Show na stoisko sto osiemdziesiąt siedem John Deere Polska.
Słuchajcie, porozmawialiśmy o jubileuszu, wstępnie porozmawialiśmy o nowościach maszynowych i technologicznych John Deere.
O nich będzie jeszcze u nas szerzej, bądźcie cierpliwi, zapraszamy na kolejne wejścia, a już w następnym opowiemy właśnie o tym, co najważniejsze, o pieniążkach. Jak sfinansować zakup takiej maszyny, aby być rolnikiem na topie, z dobrą maszyną, pewną maszyną, no i nie martwić się o przyszłość i w tych trudnych czasach, aby spiąć ten koniec z końcem. Maszyny dla farmera kropka p l. Do zobaczenia.